Panowie i panie, NEXO to jedna z wiodących platform kryptowalutowych założona w dwa tysiące osiemnastym roku. Od momentu startu zyskała zaufanie ponad siedmiu milionów użytkowników z ponad dwustu jurysdykcji. NEXO oferuje kompleksowe usługi związane z rynkiem kryptowalut, w tym portfel spot, konta oszczędnościowe, oprocentowane pożyczki oraz kontrakty terminowe. Wyróżnia się jako platforma oferująca natychmiastowe kredyty, gdzie użytkownicy mogą pożyczać pod zastaw posiadanych kryptowalut. Bezpieczeństwo i zgodność z wymogami tradycyjnego rynku finansowego to priorytety dla NEXO, co potwierdza rejestracja w różnych organach regulacyjnych. NEXO zapewnia wiele innowacyjnych produktów, w tym jeden. Karta NEXO, która działa jak karta debetowa i kredytowa, z możliwością otrzymywania cashbacku do dwóch procent w postaci kryptowalut. No, ja osobiście muszę przyznać, że dość często korzystam z tej karty. dwa. Kryptokonta oszczędnościowe ze zwrotem nawet do szesnastu procent w skali roku. trzy. Pożyczki kryptowalutowe pod zastaw swoich kryptowalut, a także bez oprocentowania w ramach programu lojalnościowego. Platforma oferuje również różnorodne narzędzia handlowe, w tym NEXO Spot to ponad pięćset par handlowych i wsparcie dla różnych typów zleceń. Na NEXO no, można kupić dość dużo kryptowalut, to fakt. Futures Trading z możliwością używania dźwigni nawet do pięćdziesięciu x na niektórych aktywach oraz bezpłatne wykresy z TradingView zintegrowane w aplikacji. Co jeszcze? Margin Trading z dźwignią do pięć x, gdzie wykorzystujemy swoje kryptowaluty jako zabezpieczenie. NEXO stawia również duży nacisk na bezpieczeństwo. Korzysta z rozwiązań takich jak Ledger Vault i Bakkt oraz oferuje ubezpieczenie aż do stu pięćdziesięciu milionów dolarów. Proces rejestracji jest prosty, a weryfikacja konta przebiega sprawnie, zgodnie z obowiązującymi zasadami A M L i K Y C. Token NEXO jako rodzima kryptowaluta platformy oferuje szereg korzyści dla swoich posiadaczy. Dodawanie tokenów NEXO do portfela daje możliwość uzyskiwania zniżek na odsetki od pożyczek, które mogą spaść nawet do zera procent. Te zniżki zależą od wartości pożyczki, od zabezpieczenia oraz od tego, ile posiadamy tokenów NEXO. Im więcej tokenów NEXO posiadasz, tym korzystniejsze warunki. Wyższe poziomy lojalności oferują dodatkowe korzyści, takie jak bezpłatne wypłaty, niższe stopy pożyczek i większy cashback. Te funkcje pozycjonują token NEXO jako klucz do odblokowywania ulepszonych funkcji i nagród. Wymagania dla każdego poziomu lojalności są następujące. Podstawowy. Nie są potrzebne żadne tokeny NEXO. Srebrny. Co najmniej jeden procent całego portfela to muszą być tokeny NEXO. Jeżeli masz tam tysiąc dolarów, to dziesięć dolców musisz mieć w tokenach NEXO. Złoty. Wymaga pięć procent tokenów. Platynowy.
Przynajmniej dziesięć procent całego portfela, czyli przy tysiącu dolarów sto dolarów w tokenach NEXO. Proste. Podsumowując, NEXO to ciekawa platforma kryptowalutowa, która oferuje bogatą gamę usług z uwzględnieniem różnorodnych potrzeb klientów. Dzięki konkurencyjnym stopom zwrotu, bardzo dobrej obsłudze klienta i wszechstronnym produktom handlowym, NEXO stanowi atrakcyjną opcję zarządzania aktywami cyfrowymi. Co dla mnie ważne, to suchą stopą przeszli przez poprzednią bessę, w której firmy z branży lendingowej padały jak muchy. To sugeruje, że dobrze zarządzają ryzykiem. Zresztą nie sądzę, żeby ktokolwiek bankrutował w hossie. Jednak w trakcie bessy zalecam ostrożność przy korzystaniu z jakichkolwiek scentralizowanych usług kryptowalutowych. Póki co z NEXO korzystam osobiście. Subskrybuj, lajkuj. Nara!